Dzisiaj chciałem z Tobą porozmawiać na temat, jak być alfa z kobietami. Jest to to, co sprawia, że kobiety też inaczej na siebie patrzą, są bardziej zainteresowane, a jeśli nie pokazujesz tych cech alfa, no to kobieta traktuje Cię jak kolejnego faceta, który próbuje ją poderwać i w ogóle nie zwraca też na Ciebie uwagi. Typowy przykład, podchodzisz do dziewczyny na ulicy, ona Ci mówi, że nie ma czasu. Jak kobieta widzi, że taki tekst wprawia Cię w zakłopotanie, denerwujesz się, brakuje Ci tekstów, zaczynasz się jąkać, to oczywiście ona Cię odbiera jak tego samca alfa, tylko odbiera Cię jak faceta, który się zawstydził, którego da się spławić też. Więc warto wtedy też ubrać tą rozmowę w jakiś zabawny kontekst rozmowy, podejść do tego z dystansem. Jak dziewczyna Ci mówi, że jesteś brzydki, to powiedzieć jej ty też i się uśmiechnąć. I to już jest lepsze niż stanie jak ten baran i tremowanie się. To są właśnie typowe cechy takiego samca alfa. Zobacz sobie, że nawet patrząc na gatunki małp czy zwierząt, samiec alfa to jest ten lider grupy, który się nie przejmuje, który jest dominujący, który się nie boi. I jak też będziesz takie cechy pokazywał przy kobietach, to po prostu one będą reagować zainteresowaniem. No będą widzieć, że jesteś facetem, który po prostu jest odważny i ma jaja, żeby z nią rozmawiać. Także zakoduj sobie to, jak naprawdę rozmawiasz z dziewczyną, a nawet jak ona cię spławia, albo ci mówi, że nie ma czasu, albo ci zaczęła lekko tam cisnąć, tak, że tak jak mówię, że jesteś brzydki, czy żebyś do niej nie pisał, to podejdź do tego z dystansem, tak? Nie przejmuj się tym, tylko zacznij się z tego śmiać, zripostuj ją, powiedz jej coś faktycznie, co sprawi, że wyjdziesz poza swoją strefę komfortu i to też zadziała korzystniej niż takie pokazywanie, że się zbłaźniłeś, czy przepraszanie ją za to, że podszedłeś, czy cokolwiek powiedziałeś. To jest postawa ofiary i też kobieta będzie wyczuwać wtedy, że ty tutaj gdzieś próbujesz zmanipulować całą sytuację, a nie jesteś naturalnie atrakcyjny. No, dużo facetów właśnie też zbyt bardzo, mi się wydaje, manipuluje w tych znajomościach z kobietami, a nie potrafi pokazać takiej postawy samca alfa. Powstaje kłótnia w znajomości, to zbyt długo czekasz, żeby ona napisała, zamiast też tą dziewczynę trzymać na krótko, powiedzieć jej, co masz na ten temat do powiedzenia, a potem się zdystansować. Także często też warto postawić po prostu na szczerość, naturalność i pewne rzeczy, tematy z kobietami wyjaśniać konkretnie i jednocześnie pokazywać swoim zachowaniem, że jeśli ona w ten sposób nie będzie się zachowywała, no to niestety ty też zwijasz tutaj manatki i kończycie ten związek. Także naprawdę pokazuj te cechy samca alfa przy kobietach, tego, że potrafisz sobie żyć bez niej, potrafisz sobie poradzić nawet, że cię ona oleje, czy że powie ci coś niemiłego. Wtedy pokazujesz, że jesteś facetem, który tak naprawdę jest odważny, pewny siebie, który jest liderem, a nie jakąś tam ciamajdą, którą można spławić. Często nawet to widać na szkoleniach, faceci podchodzą do dziewczyn, dziewczyna już mówi, ja się spieszę i facet rezygnuje, tak? I gdyby taki facet porozmawiał z tą dziewczyną może 5-10 minut, to szansa na to, że wziąłby numer, byłaby znacznie większa.
niż takie od razu odejście i poddanie się, bo ona powiedziała, że nie ma czasu. To, że nie ma czasu, to jeszcze nic nie oznacza, tak? To jest tylko komunikat od dziewczyny: ja jeszcze nie jestem gotowa na to, żeby ci dać numer, bo nie znamy się na tyle, bo ja tego nie poczułam. I tak właśnie powinieneś podchodzić do zlewek, że ona jeszcze nie jest gotowa na to, żeby się z tobą spotykać, a nie wmawiać sobie, że ty coś spieprzyłeś, że jesteś kiepski, że w ogóle nie dałeś rady. Także kreuj sobie tą postawę samca alfa. Bądź przebojowy. Jak podejdziecie z kolegami do dziewczyn i nastała niezręczna cisza, to bądź tym facetem, który nadaje kierunek tej znajomości. Powiedz do dziewczyn: dziewczyny, zajebiście, a teraz idziemy na piwo. Chodźmy, przejdziemy się, tak? Bądź alfa, decyduj, podejmuj akcję, a nie czekaj. Im bardziej będziesz bierny właśnie w tych relacjach z kobietami, w tych kontaktach też, szczególnie jeśli chodzi o podryw, zdobywanie dziewczyny, to kobieta po prostu naturalnie nie poczuje, że ty jesteś tym liderem, gościem, który ją poprowadzi i te znajomości z kobietami nie będą takie, jakie powinny być, bo jeśli nie wiesz, dokąd zmierzasz, nie wiesz, czego chcesz, no to jak możesz <laughs> mieć to, co chcesz z dziewczynami, skoro ty sam nie wiesz, czego chcesz, twoja postawa jest niespójna, nie mówisz o pewnych rzeczach wprost. Prosta sprawa, a często zapominana, także jeśli wideo Ci się podoba, zostaw łapkę do góry, subskrybuj kanał, no i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!